Kosztów, jakie gmina podniosła na przygotowanie punktu do policji, która jest ten punkt przyjęć tu w budynku naszym na górce. Roboty remontowe 5018 zł według wyliczeń. Wiemy, że to były razem z robotami w bibliotece, ale wyliczony koszt na policję 5018 zł. Koszt utrzymania, bo też taki jest. Według wyliczeń nie ma oddzielnych liczników na prąd, nie ma oddzielnych liczników na ciepło. Jest przeliczone szacunkowo na metr kwadratowy, jak i w bibliotece. Koszt utrzymania około 108 zł miesięcznie. Tylko w uzgodnieniu z policją. Jeżeli policjanci wychodzą z pomieszczenia, grzejnik ma być skręcony na minimum. Na przeciwzamarzaniowe czy coś tego. Raptem moim zdaniem to utrzymanie się obniży, no bo jeżeli by było grzane całe, całe, całe dnie, no to wtedy wychodzi tak jak wyliczeń, a tak będzie moim zdaniem mniej. Prądu nie jesteśmy w stanie wyliczyć, jeżeli tam jest dwie żarówki, jedna w toalecie, jedna na tym, no. Wiemy, że no tak jest, no. Dziękuję bardzo.